Cześć towarzysze. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kilka ciekawostek, na które możemy wpaść podczas przemierzania świata Assassin's Creed Valhalla. Zaczynamy. Podczas odkrywania tajemnic świata, w jednym z początkowych etapów gry natkniemy się na bawiące dzieci, które chwalą się przed nami siłą swojego dziadka. Wspomniany mężczyzna wykazuje się niesamowitą krzepą fizyczną. Potrafi jednym uderzeniem powalić każdego przeciwnika. W swoim życiu wiele osób rzuciło mu wyzwanie, jednak poniosło klęskę. Mężczyzna podczas rozmowy żali się nam, że to jego klątwa. Jest to nawiązanie do anime One Punch Man, gdzie główny bohater Saitama również powala każdego wroga jednym uderzeniem i uważa to za swoje przekleństwo. Po pokonaniu pięściarza dowiadujemy się, że jedną z jego ofiar był Ivar Ragnarsson, zwany też Iwarem bez kości. Krucza przystań Ravenstroup, założona przez nas osada leży praktycznie w centralnej części Brytanii. W prawdziwym świecie również istnieje wieś Ravenstroup, która położona jest w bardzo podobnej lokalizacji. Twórcy gry zaprzeczyli, że było to celowe nawiązanie, jednak gracze uważają inaczej. Tutaj mała ciekawostka informacyjna. Przemierzając świat gry, odkrywamy wiele pozostałości po Rzymianach. Te wysokie, zrujnowane konstrukcje to nie estakady i wiadukty, jak to zdążyłem usłyszeć od jednego z youtuberów. Są to akwedukty. Były to kanały nadziemne lub podziemne, które dostarczały wodę do miasta. Tutaj akurat przedstawiam Wam pozostałości akweduktów w okolicach Londynu. Przebywając w Londynie możemy napotkać nawiązanie do uniwersum Harry'ego Pottera. W jednej z chat, do której klucz znajdujemy nieopodal, odkryjemy dziwny list ze spisem przedmiotów. Są to pamiętnik dziennik Toma Riddla, pierścień Marvolo Gaunta, medalion Salazara Slytherina, puchar czara Helgi Hufflepuff, diadem Roweny Ravenclaw i wąż Nagini. Mamy też tam brakującą pozycję, jest to oczywiście Harry Potter. W najnowszej odsłonie Asasyna możemy znaleźć topór pogrzebowy, który wystąpił już w dwóch poprzednich odsłonach przygód Asasynów, a jego pierwszym debiutem było wystąpienie w innej grze Ubisoftu For Honor. Tam topór ten nosił podstawowy wojownik wikingów Drengr i był to legendarny oręż o ciekawej nazwie Sachalin. Jak widzicie, producent Asasynów uwielbia iść czasem na łatwiznę przy wykorzystywaniu tekstur w swoich grach. Podczas eksploracji świata gry natkniemy się na ognisko z bitym mieczem. Jest to nawiązanie do serii Dark Souls, gdzie tego typu ogniska pozwalają na rozwijanie postaci, służą jako punkty kontrolne i umożliwiają odrodzenie się po przegranej walce. Obok ogniska leży też pierścień, który również jest nawiązaniem do Soulsów. We wschodniej Anglii możemy natknąć się na dziwnego czarnego psa Black Shucka, który w staroangielskim był nazywany również Szuka. To legendarne angielskie uosobienie diabła demona zwiastowało śmierć i nieszczęścia.
W grze możemy znaleźć postać muzyka Keitha. Jest to nawiązanie do wokalisty zespołu The Prodigy, Keitha Flinta. Artysta popełnił samobójstwo w marcu 2019 roku w swoim domu w Essex. Jest to więc wirtualny hołd ku upamiętnieniu tego muzyka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.